Siemanko, witam w kolejnym odcinku. Dzisiaj troszeczkę będzie nietypowo. Dla mnie tak samo, ponieważ pierwsza dokładna, szczegółowa prezentacja sprzętu na moim kanale. Dokładnie jest to przed nami Guttler GreenMaster trzysta. Skąd pomysł na taki odcinek? W ciągu ostatniego miesiąca dostałem cztery czy bodajże nawet pięć maili z zapytaniem o siewnik i nie były to tylko osoby, które są zainteresowane zakupem samej maszyny, ale chcą wynająć kogoś na, na przykład na usługę czy sam sprzęt, gdzie w okolicy mają powiedzmy do wyboru mm, kilka tych różnych marek, tak, które, które są wiodące w tym sprzęcie. I tutaj postanowiłem, że nagram taki odcinek, opiszę wszystko dokładnie co i jak i po prostu i dla mnie będzie prościej i, i dla was, dla widzów zobaczycie wszystko po kolei. Stoi też przede mną woreczek tutaj nasion i zobaczcie, kurtka Guttlera. Jest to taka sama kurtka, w której teraz aktualnie ja jestem. Także to samo, rozmiar bodajże M, tak, jest to M K. Ten worek i ta kurtka jest dla was, dla widzów, żebyście tutaj <laughs> zaraz nie powiedzieli, że materiał sponsorowany i tak dalej. Nie, po prostu ja od siebie daję worek nasion. Tutaj kiedyś dostałem kurtkę od, od firmy Guttler na Polskę, no i postanowiłem tutaj to rozlosować dla was, bo mi akurat dwie sztuki nie są potrzebne, a ktoś na pewno się z tego ucieszy. Co zrobić, żeby po prostu wygrać to? Oglądajcie odcinek, ja tam na pewno gdzieś w międzyczasie wspomnę, co jest warunkiem udziału w konkursie, że tak to ujmę. No ale teraz już przejdźmy do prezentacji. Tutaj maszynę mam podpiętą przy ciągniku, akurat wczoraj wykonywałem jeszcze dwa hektary usługi podsiewu, także jak widzicie, maszyna nie, nie jest idealnie czysta, nie myłem jej nawet, maszyna pracuje, także po prostu te, przyjechała z roboty, sami zobaczycie jak to, jak to wygląda, a nie odpinałem od ciągnika z tego względu, że jednak jak jest wyżej podniesiona, będzie mi prościej opisywać poszczególne sekcje. Odnośnie dokładnej specyfikacji technicznej ja zostawię tutaj w komentarzu, waga, szerokość i tak dalej. Na pewno tak wspomnę pogłównie. Chodzi mi o tam na przykład wagę dokładną co, co do kilograma, czy tam specyfikacja siewnika i tak dalej. Także tutaj będzie wszystko w opisie filmu albo w przypiętym komentarzu. Ale już nie, nie przedłużając, przechodzimy do sedna. Tak prezentuje się sama, tak wygląda, tak, tak prezentuje się maszyna. Może zaczniemy od, od samego początku, od każdej sekcji roboczej i co może wyróżnia to na, na tle konkurencji. Będę dlatego mówił, co wyróżnia na tle konkurencji, z tego względu, że no, sam zwracałem na to uwagę przed zakupem siewnika. Także jest parę takich, bym powiedział, myczków, niby pierdoła, a, a dużo zmienia. Od samego początku tutaj standardowy trzypunktowy układ zawieszenia. Dość dużo mamy bolców, tak jak widać.
żeby sobie to regulować to po prostu pod nasz ciągnik, tak? No i co? Stopki podporowe, tutaj z jednej strony i z drugiej, aby tutaj W K, aby właśnie nie stało to na W C Reaper Board. Pierwsza sekcja, od, idąc od przodu, jest to tak zwany Reaper Board Guttlera. Czym to się charakteryzuje, jaką zasada działania, tak? I, i właśnie dlaczego, dlaczego to, a nie co innego. Zacznę od tego, że Guttler ma na to patent. Jest to jedyna firma, która ma zastosowaną taką W K na przodzie. Na przykład u konkurencji jest to sama taka blacha bez tych pazurków, a te pazurki naprawdę robią mega, mega dużą robotę. Przede wszystkim nacinają nam darń i, i to już dużo zmienia. Po prostu potem te, te pazurki mają dużo prościej. Co warto jeszcze zaznaczyć, tak jak u mnie na, na po prostu na ciężkim terenie, bardzo fajnie się to sprawdza, gdzie jest dużo nierówności. Jak możecie zauważyć, W K, W K jest dzielona. Nie jest to, o, tak jak tu widzicie, nie jest to po prostu jedna całość. Każdy segment, tak ujmę, pracuje niezależnie. Także tutaj bardzo fajnie się to właśnie sprawdza na, na gorszych stanowiskach. U mnie właśnie takie często mi się pojawiają realizacje na nieużytkach, czy tam na przykład kamienie, nie kamienie, no to tutaj to właśnie się super sprawdza i tak jak mówię, jedynie, jedynie firma Guttler ma takie rozwiązanie z tymi pazurkami. No, ktoś powie, że można sobie dorobić i tak dalej, ale jak już się kupuje nową maszynę, to, to czego mamy jeszcze to zmieniać, jeżeli tutaj mamy to w standardzie. Także tutaj pazurki robią mega robotę, nacinają nam tą darń i, i jest efekt od razu widoczny. Regulacja Reaperboarda tutaj mamy po prostu na, na bolcu, aczkolwiek e, ja zazwyczaj czy sieję w czystym siewie, czy, czy podsiewam, e, no to wygląda to tak, że może jedną dziurkę tylko zmieniam, a na śrubie od ciągnika reguluję. Jest to w zupełności wystarczające, także tutaj jest aż, bym powiedział, nadto tych dziurek do regulacji, bo ciężko byłoby to po prostu wykorzystać. Jest to pierwsza sekcja robocza. Mamy kolejną, czyli pazurki. Dwa rzędy pazurków. One są dość, dość mocno wytrzymałe. No powiem Wam, że ja osobiście posiałem już ponad sto hektarów. Żadnego zęba nie ugiąłem, nie urwałem, a sam jak widzieliście miałem różne realizacje, gdzie, gdzie były kamienie i tak dalej i jest wszystko ok. Tutaj e, fajnie pomyślane, zabezpieczone w razie W linką, gdybyśmy urwali któregoś tego pazurka, no to nie zostaje nam on na polu i potem podczas sianokosów nie ma, że go kosiarką przekosimy czy wciągniemy w prasę, tylko no, ciągniemy za sobą, także e, łatwo potem go zlokalizować i, i wymienić. E, pazurki, regulacja tutaj mamy, przejdę na drugą stronę, żebyście lepiej widzieli.
Regulację pazurków mamy tutaj na tej oto śrubie. Śruba jest w standardzie z tą grzechotką, także no mega ułatwienie, bo, bo nie, człowiek się dużo nie omęczy, tylko regulujemy sobie tutaj na, na tej śrubie. Jeżeli jest mało, czyli na przykład siejemy w czystym siewie, gdzie na przykład pazurki przy czystym siewie dosłownie muskają glebę bardzo płytko, żeby nasienie spadło na te pół centymetra, no to tutaj sobie przestawiamy na bolcach. Także tutaj przestawiamy na bolcach, to mechanizm chodzi o tak. Więc tutaj prosto to, prosto to przestawić, bo jak idziemy do przodu, to nie trzeba nawet teraz, po prostu bym przełożył bolca i, i to samo się wyreguluje podczas jazdy. I tak wygląda właśnie tutaj ten drugi segment, bym tak powiedział. Całość, reaper board i, i pazurki. Jest odpinania, właśnie co warto zaznaczyć. Guttler jest maszyną segmentową, czyli załóżmy, ja akurat nie korzystam z tego, że rozpinam wał i włókę, ale na przykład dużo gospodarzy ma nie tylko użytki zielone, ale także no, pola orne i, i czy przedsiewnie, czy podsiewnie. Taki wał się mega sprawdza, ale zaraz przejdziemy do wału, to powiem więcej. Tutaj jeszcze mamy klucz do, do regulacji tam Reaper boarda. Ja osobiście go od, od nowości nawet nie, nie używałem, no bo, bo nie ma takiej potrzeby. Sobie tutaj jeździ, jeździ na, na siewniku razem ze mną. E, przejdźmy dalej. E, właśnie mamy wspomniany przeze mnie wał. Jest to e, najcieńsza wersja e, Matador, model wału. Ja Wam tutaj pokażę na tabliczce. O, jest Matador. E, można wybrać jeszcze lżejszy wał, aczkolwiek tutaj e, do podsiewów i tak dalej to no po prostu ten robi lepszą robotę. Hmm. Wał jest e, przez Guttlera opatentowany. Co to znaczy? Teraz na rynku widać bardzo dużo, bardzo dużo e, mogłoby się wydawać identycznych wałów, aczkolwiek nie jest to, nie jest to prawda. Jest to tak naprawdę ten wał aktualny, produkowany przez firmę. Jest to druga wersja e, ulepszona wału. E, pierwsza wersja po prostu straciła patent. Firma, nie, z tego co się dowiadywałem, nie, nie przedłużała patentu na, na pierwszą wersję, bo mają nowszą, lepszą. No i reszta firm, mm, korzystając z okazji, no po prostu korzysta z tego pierwotnego rozwiązania Guttlera. No, można powiedzieć, szczycąc się, że jest to samo. Nie jest to samo, ja już nie pamiętam dokładnie szczegółów. Może tutaj wyślę zapytanie do firmy i, i w przypiętym komentarzu, czy właśnie w opisie a propos tych danych technicznych wam, wam o tym wspomnę. Każdy talerz pracuje niezależnie, co warto wspomnieć. Jest jeden większy, mniejszej średnicy.
One przez, też przez to się super czyszczą. Tutaj widzimy akurat resztki, resztki ziemi, bo idziemy na bardzo wilgotnym terenie, aczkolwiek w sytuacji, gdzie mamy to na przykład totalne bajoro, torf. Nieraz miałem wał dosłownie calutki zalepiony, że nie było widać żadnego talerza. Wyjeżdżam na kawałek suchego, wał się sam czyści, także tutaj jest bajka, nie ma, nie ma możliwości, że na przykład zakleimy wał, tak żeby się sam nie, nie obczyścił. Mi się to nigdy jeszcze, jeszcze nie, nie zdarzyło. Tak, jeszcze mamy akurat tutaj siewnik. A propos takich, powiedzmy, sekcji roboczych, tutaj już Wam powiedziałem mniej więcej co i jak, dlatego przejdźmy, przejdźmy do samego siewnika. Tak to się prezentuje. U mnie jest dmuchawa elektryczna. Możemy wyposażyć siewnik w dmuchawę elektryczną bądź hydrauliczną. Kiedy jakie rozwiązanie? Jeżeli siejemy same trawy, dmuchawa elektryczna jest w zupełności wystarczająca. Dmuchawa hydrauliczna, no, z tego rozwiązania korzystają bardziej osoby, które wykorzystują również siewnik, zestaw, tak, do, do siania poplonów. No to wtedy, wtedy jest to zupełnie, no, powiedzmy, przemyślane rozwiązanie. Głównie chodzi o to, że przy sianiu poplonów, przy dmuchawie elektrycznej nie, nie uzyskamy tak dużej, dużej prędkości jak przy hydraulicznej. Po prostu e, siewnik nie nadąży z wysiewem materiału, z tego względu, że po prostu wiadomo, poplony są dużo cięższe, dużo cięższe od samych traw. E, tutaj akurat widać kabel, który idzie do ciągnika. E, jest to zwykłe wejście trzy pin do ciągnika, także nic, nic skomplikowanego. Nawet tutaj kiedyś u, u kolegi nie miał takiego wejścia w ciągniku, miał starszy ciągnik i podpięliśmy po prostu same kable do akumulatora i, i wszystko hulało, także mm, bardzo mało elektroniki. Właśnie tutaj zaraz Wam pokażę, jak się ustawia sam siewnik, ale tak jak wspominałem wcześniej, e, miałem wspomnieć w odcinku o, o naszych nagrodach dla widza na, na sam koniec, czyli kurtka i worek traw e, A G czternaście, tutaj firmy Guttler. E, o, może też wspomnę w tym momencie. E, maszyna zakupiona przeze mnie no, w firmie podsiewaj trawy kropka p l. Ja też korzystam z materiału siewnego z tej firmy, także tutaj mogę wam zostawić właśnie adres, adres internetowy. Jeżeli ktoś jest zainteresowany samą maszyną, tam sobie może zadzwonić, jest podany numer i tak dalej. No i też a propos materiału siewnego, kilkanaście różnych mieszanek traw, czy też pojedynczych gatunków dostępne. Ja korzystam z tych nasion, jestem bardzo zadowolony. Zresztą e, moi klienci, moi klienci też. E, tak jak mówiłem, Aby wygrać oto oto kurteczkę, tak, i, i worek traw. Jest to dziesięciokilowy worek. Wystarczy zostawić u mnie komentarz z jakąś opinią. Ja któryś wybiorę, można powiedzieć tak, że który mi się niekoniecznie najbardziej spodoba, może wylosuję, chyba że ktoś naprawdę zostawi jakiś merytoryczny, fajny komentarz, to, to po prostu do niego wyślę, wyślę kurtkę i nasiona, także zachęcam do, do komentowania, pisania, co, co o tym sądzicie. Przejdźmy do opisu samego siewnika, bo tutaj jest, jest powiedzmy więcej do powiedzenia niż o, niż o samych tutaj, o reszcie elementów. Na jakiej zasadzie działa siewnik? Tak jak mówiłem, jest to dość proste. Wpinamy wtyczkę trzypinową do ciągnika, włącza nam się dmuchawa elektryczna. W tym momencie nasiona są pchane do tych, do tych oto rureczek. Widać, rurki wchodzą tam do środka siewnika, tak, pod zbiornik i po prostu powietrzem pchane nasiona wysiewane są tutaj na rurki. Rurka jest zamocowana nad, nad blaszkami. Po co te blaszki? Nasiona odbijają się no po prostu losowo, tak, tutaj o tą blaszkę i, i są rozsiewane przed, przed wałem, a za, za palcami. Co warto zaznaczyć, no tutaj jest akurat wysiew, dokładność co do kilograma. Zaraz pokażę, jak ustawiamy siewnik. Siew rzutowy, no to najlepszy, najlepsze możliwe rozwiązanie, jeżeli chodzi o, o siew traw. Trawa ma po prostu miejsce się rozkrzewiać, co warto zaznaczyć. Rurki na przykład nie są umieszczone, tak jak tam widziałem w konkurencyjnych firmach, tutaj na przykład nad pazurkami, tylko bezpośrednio nad wałem. Dlaczego ma to tak duże znaczenie? Gdy mamy dość mocny na przykład nieużytek, gdzie bardzo agresywnie ustawimy tutaj tego reaper boarda i pazurki, no to zawsze coś tam powyrywamy tej starej trawy, chwastów. I teraz w przypadku, gdyby rurki tutaj były zamieszczone bezpośrednio nad pazurkami, zbieramy starą trawę, chwasty i nasiono spada na to, tak? Czyli po prostu ono nam potem nie skiełkuje. W przypadku tutaj, gdzie zagarniamy jakieś resztki, nasiona spadają nam przed wałem, czyli po prostu już na, mógłbym powiedzieć, trochę wyczyszczoną glebę, tak? Z tych, z tych niechcianych resztek i bezpośrednio wał wciska, wciska nam w to glebę. Też a propos wału, bo nie dopowiedziałem, jest to tak zwane owcze kopytko. Nawet nacisk jednostkowy tutaj na takiego ząbka pojedynczego potrafi być trzy tony. Także wał robi mega robotę, tak jak u mnie w górach, gdzie sieję w czystym siewie. Taki wał pryzmatyczny bardzo dobrze się sprawdza. Dlaczego? W przypadku, gdy zwałujemy gładkim wałem, po pierwsze nie powciskamy tak nasion i u mnie są wszędzie praktycznie skłony. Przychodzi duża ulewa i woda po prostu płynie po tym polu. Tutaj mamy pryzmat, który nam po prostu robi takie dołeczki, właśnie tak jak na wzór owczego kopytka i fajnie woda się, woda się w tym gromadzi. Co warto zaznaczyć, też wał zwiększa podsiąkanie, dlatego no mówię, tutaj akurat nie, nie widzę lepszego rozwiązania, jeżeli chodzi o trawy czy bądź też poplony. Taka ciekawostka, większe wersje wałów też są dostępne, widziałem, nawet tam kilkumetrowe czy kilkunastometrowe. Bardzo dużo gospodarzy korzysta na przykład po, po ściernisku z kukurydzy. Nie jest ono mulczerowane, tak, nie, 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 nie jest koszona ta reszta tej kukurydzy, tylko jest wałowana. Po prostu wał potrafi roznieść tak tą resztkę kukurydzy, że nie ma ryzyko omacnicy. Także tutaj takie ciekawe dość, dość rozwiązanie. Też chyba kiedyś nawet w Top Agrarze widziałem właśnie taki test, test w kukurydzy, gdzie, gdzie naprawdę dobrze ta, ta maszyna wypadła. Może wróćmy do tego siewnika. Tutaj akurat, tak jak wspomniałem, mamy taki wysiew. Ja tutaj przesunę kurtkę, wejdziemy na górę, to Wam pokażę zbiornik. Otwieramy sobie. Tak wygląda zbiornik w środku. Ja mam powiększony zbiornik. Można wybrać wersję mniejszą, dwieście chyba bodajże pięć lub czterysta dziesięć litrów, jeżeli się nie mylę, tak jak jest ten. Tutaj mówię, w danych, w danych technicznych Wam, wam to do, dokładnie zostawię. Także tak, wsypujemy sobie nasionka na górę. Co ważne, e, zbiornik tworzy takie, nie wiem czy to dobrze ujmuję, podciśnienie. Chodzi o to, że e, szczelnie zamknięty, w środku, w środku nie ma ryzyka e, segregacji nasion, to znaczy, tak jak wiadomo, na przykład nasiona koniczyny czy też lucerny są dużo cięższe niż nasiona traw i jeżeli byłby to, że tak powiem, zwykły, zwykły taki zbiorniczek, gdzie no, zespawany z paru kawałków blach i gdzie wsypujemy tylko nasiona, gdzie nie ma tego podciśnienia, mówię, nie wiem czy to jest dobre słowo akurat tutaj, no to mogłoby być nasiona ulegać segregacji, dlatego tutaj nie ma po prostu ryzyka, gdzie wsiewamy mieszanki nasion, że po prostu ten wysiew nam się zmieni, gdzie na przykład ustawiliśmy siewnik na bodajże na przykład czterdzieści kilo, że nagle po zrobieniu trzech czy czterech hektarów siewnik nam wysiewa trzydzieści sześć czy też czterdzieści cztery kilo, bo, bo po prostu nasiona uległy segregacji w środku. Nigdy mi się to nie zdarzyło. Nawet siałem kawałek dwadzieścia hektarów i siewnik wysiał wszystko no na zero, tak? Po dziesięciu hektarach zrobiłem po prostu jeszcze raz próbę kręconą, którą wam zaraz pokażę, czy jest na pewno wszystko ok. Co do, co do stu gramów na hektar wszystko się, wszystko się zgadzało, także jest naprawdę, jest naprawdę ok. Przechodzimy do samego siewnika. Na przykładzie próby kręconej pokażę Wam, jak go ustawiamy. Jest tutaj taki oto mechanizm. Ja tutaj przytrzymam sobie tylko ręką.
Także tą śrubę podnosimy do góry, tak jak przed chwilą otwierałem. Zdejmujemy tą klapkę. Co tutaj mamy zaznaczone jeszcze na tej, na tej naklejce? Nasza wersja jest trzymetrowa, także aby zrobić próbę kręconą, musimy obrócić dwadzieścia trzy jedną drugą kółkiem. Tutaj mamy to kółko. No i po prostu właśnie, co też ważne, ilość nasion, tak, cały napęd jest tutaj przekazywany za pomocą tego koła, czyli po prostu dmuchawa tylko tak naprawdę nam pcha nasiona do rurek, a szybkość wałka, który tutaj obkręca się w środku, jest w zależności od tego koła, to znaczy im po prostu szybciej jedziemy, koło się tym szybciej kręci. Nie ma czegoś takiego, że musimy jechać z jakąś tam na przykład zadaną prędkością dziesięć na godzinę. Możemy jechać pięć, dziesięć, piętnaście. Tutaj po prostu za pomocą tego koła jest to wszystko w siewniku, w siewniku dobierane. dwadzieścia trzy i pół obrotu, aby wykonać próbę kręconą. Wynik dostajemy w gramach, także na przykład jest to, załóżmy tam, nie wiem, czterysta gram, czyli po prostu mnożymy to tak i, i mamy dawkę na, na hektar, czyli czterdzieści kilo. Jak ustawiamy siewnik, o tutaj macie moją właśnie ostatnią realizację, dwa trzydzieści siedem pokazane na, na liczniku. Co tutaj mamy w, w tym komputerku jeszcze? Mamy wszystkie hektary, które zrobił mój zestaw, jest to dwieście pięćdziesiąt pięć hektarów. No, on przyjechał do mnie, można by rzec, no nowy potestowy, miał tam sto chyba trzydzieści czy czterdzieści hektarów, także ja lekko zrobiłem ponad stówkę, dużo, niedużo. Tutaj bardzo dużo hektarów z, zrobiłem na naszych wiosennych podsiewach, gdzie byłem u Łukasza, u Kosy T V, u Macieja, u Przemka Martyniuka. Także tutaj ich też wszystkich z tego miejsca pozdrawiam. E, Tam zrobiliśmy sporo hektarów, jest to drugi licznik ogólny. E, Tutaj mamy zadaną szerokość, tak, te trzy metry i, i tutaj właśnie licznik taki dzienny. Wystarczy przytrzymać tutaj ten przycisk i on się nam zeruje. Mam aktualnie teraz wyzerowany. Tutaj co do samego tego komputerka, no to tak jak widzicie jest to no, bardzo, bardzo proste urządzenie, dosłownie dwa przyciski. Tak naprawdę korzystamy dziennie tylko z, no codziennie korzystamy tylko właśnie z tego dziennego licznika, czyli po prostu kwestia, kwestia wyzerowania i tyle, żeby wam pokazać, że, że to chodzi. Pokręcę trochę kołem. O, widzicie, już się zmienia. Także, że wszystko to, to chodzi. Jak ustawiamy siewnik? E, mamy tutaj taką blaszkę. Jest ona schowana, na nią, na nią jest miejsce tutaj w siewniku. Ją wyjmę dwoma rękami, będzie mi wygodniej. Będziemy robili cięć w odcinku. Zakładamy ją Takim sposobem. I teraz tak, tutaj mamy główną miarkę, gdzie, gdzie ustawiamy siewnik na skali. A jeszcze tutaj mamy z boku, czy się siewnik tutaj ustawiany na tej skali, po prostu jak, jak szybko ma się ten wałek obkręcać i mamy więcej, wiadomo, zwiększymy, będziemy mieli większy wysiew, mniej, mamy mniejszy. Tu aktualnie miałem bodajże ustawione szesnaście kilo mieszanki A G pięć na tej skali, także tutaj jesteśmy w stanie co do kilograma ustawić, nawet co do pół kilograma bym powiedział, nawet jeszcze więcej, z tego względu, że mamy tutaj główną miarkę do, do ustawiania siewnika, ale tutaj pod spodem widzicie są takie szczoteczki. I tutaj mamy jeszcze drugą skalę, gdzie ustawiamy powiedzmy luki, tak, albo gęstość tych, tych szczoteczek. Kiedy to jest ważne? Tutaj jakiś śmieć nam się znalazł. Kiedy to jest ważne? Co warto, o może jeszcze wcześniej wspomnę. Ten wałek, który tutaj mamy, to jest standardowy wałek do, do różnych mieszanek traw. Mniej więcej na tym wałku do dwudziestu, no do trzydziestu nawet, do trzydziestu procent roślin motylkowatych możemy śmiało śmiać na tym wałku. Jeżeli na przykład mamy lucernę w czystym siewie, odkręcamy tutaj te dwie śrubki, zdejmujemy tutaj tą nakładkę, wałek cały wysuwa nam się w bok i zmieniamy wałek na, na na przykład do roślin właśnie drobniejszych, do, do motylkowatych, także nie ma problemu z sianiem lucerny i tak dalej. Tutaj właśnie na przykład u, u Łukasza, u Kosy T V sialiśmy lucernę i było to właśnie na, na zmienionym wałku. W przypadku właśnie tak bardzo drobnych nasion jak, jak lucerna czy koniczyna, tutaj te, te szczoteczki wtedy są bardzo przydatne. No mówię, tu możemy ustawić dosłownie co do, co do pół kilograma, albo myślę, że przy, jeżeli się jeszcze troszeczkę pobawimy, to, to jeszcze nawet bardziej. Także tutaj no dokładność, nie ma się do czego przyczepić. Tutaj też ktoś kiedyś mi zadał pytanie, że okej, wszystko fajnie, mechaniczny, że tak powiem, ustawianie siewnika i tak dalej, proste, no bo nic się nie zepsuje. Mówię, no jest to naprawdę, naprawdę proste. Ja tutaj akurat wziąłem sobie moją wagę. Wam pokażę. Tutaj mam wagę i mam akurat idealnie pasującą miseczkę, to znaczy podstawiam sobie tutaj, wykonuję dwadzieścia trzy obroty kółkiem, dwadzieścia trzy i pół obrotu kółkiem, kładę na wagę, ważę, za dużo, za mało, zmieniam tutaj na skali. Także sama próba kręcona to jest kwestia dwóch minut, może nawet i nie dwóch minut, a, a minuty. Też jeżeli się troszeczkę sieje, to już się mniej więcej wie, ile ustawić, ale do czego zmierzałem. Mechaniczny wysiew i właśnie też kiedyś do mnie ktoś pisał, czy Czy, czy jest to dobre rozwiązanie, bo na przykład w konkurencji możemy znaleźć, gdzie mamy to powiedzmy z poziomu konsoli komputera w ciągniku ustawiane. Chodzi głównie o, o zmianę dawki wysiewu. I teraz pytanie takie, no na przykład załóżmy mamy pole hektarowe, albo inaczej pole pięciohektarowe, no i mamy ten kawałeczek, gdzie na przykład zbuchtowały nam dziki, gdzie chcemy na przykład nie posiać w podsiewie dwadzieścia kilo, tylko chcemy dać tam trzydzieści kilo, bo jest więcej luk. No to posłuchajcie, no czy, czy wyjście z ciągnika o tak i zrobienie powiedzmy tak, gdzie wiemy, że to na przykład jest mniej więcej tam z siedem kilo czy, czy coś tego typu, jak już właśnie pracujemy maszyną, na ten mały kawałek, gdzie zejdzie nam coś wyjście z ciągnika, no ile, dziesięć sekund i tylko przestawienie jest problematyczne. Po, po prostu gdy przestawimy na więcej, a z powrotem powrócimy na ten sam ząbek, no to mamy tą dawkę zadaną pierwotnie. No w moim mniemaniu jest to, jest to w zupełności wystarczające rozwiązanie, a mówię, jest, jest, no jest po prostu proste i, i przez to też niezawodne, nie? Także tutaj nie doszukiwałbym się bardziej dziury w całym, o tak. Tak się prezentuje jeszcze z boku maszyna. Tutaj na wale też mamy stopki, to też właśnie ja akurat jak odpinam maszynę, to stoi ona na wale i na tych dwóch przednich stopkach. Tutaj bardziej te stopki są e, przydatne do tego, gdy właśnie odepniemy tutaj maszynę, bo tak jak wspomniałem, jest ona segmentowa. I, i możemy sobie pracować e, samym wałem, bądź tutaj tymi samymi e, grabkami i, i reaperboardem. A, co jeszcze tutaj nie, nie wspomniałem. Tutaj mamy taką e, zasuwę w środku, gdzie po prostu mamy resztkę nasion. E, postawimy gdzieś siewnik na zewnątrz. Wiadomo, nasiona w środku, no to żeby nam nie, za, nie zaczęły kiełkować. E, I po prostu otwieramy sobie tą zasuwę i z tej dziury tutaj nam się wysypała resztka, resztka nasion, nawet nie z dziury, tylko po prostu z tej rury. Także tutaj mamy rurę zsypową. Ma to też znaczenie na przykład jak siejemy u kogoś, gdzie okazało się, że jest mniejszy kawałek i zostało na przykład parę kilo nasion. Podstawiamy sobie tutaj woreczek pod, pod tą rurę i możemy wszystko, co do czysta sypać, sypać z siewnika. No, po próbie kręconej normalnie wrzucamy. Tu też zobaczcie, e, rureczki o tak wyglądają w środku. Także tutaj jak mamy założoną tą blachę, wszystko, wszystko wpada w te, dokładnie w te rurki i, i naprawdę wysiew jest mega, mega precyzyjny. E, myślę, że to byłoby na tyle, że wyczerpałem dosyć temat e, opisu maszyny, tak, i, i dlaczego ja po prostu wybrałem. Może jeszcze tylko wspomnę na koniec, no głównie chodzi o to, że mamy tylko jedynie w Gutlerze tą przednią sekcję taką. Maszyna jest segmentowa, w razie w jakby miał mały ciągnik. No i jedyny w swoim rodzaju wał, tak? Jedynie, jedynie firma Guttler ma aktualnie taki wał na rynku. Także teraz po prostu e, prosta odpowiedź. E, jeżeli już płacę duże pieniądze za sprzęt, to chcę, żeby był on po prostu najlepszy, tak? Zwłaszcza wykonując usługi. Każdy, każdy kto e, zleca mi tak wykonanie podsiewu czy siewu, no to jeżeli już płaci pieniążki za, za usługę, no to chcę mieć to zrobione jak najlepiej. W moim mniemaniu nie ma akurat aktualnie lepszego, lepszego sprzętu do, do podsiewów i do zasiewów czystych, tak? Niż ten tutaj przede mną. Jak macie jeszcze jakieś pytania, to piszcie też w komentarzach. Postaram się coś odpowiedzieć, jeżeli o czymś zapomniałem, bądź nie to powiedziałem. Też zapraszam właśnie do pisania komentarzy. Tutaj, tutaj dla Was kurtka i, i nasiona. Myślę, że się, mam nadzieję, o tak, mam nadzieję, że Wam się, się podobało. Jeżeli też chcecie, żebym jakieś sprzęty, inne moje sprzęty, czy, czy ciągnik jakiś, czy inną maszynę przedstawił w tym stylu u siebie na kanale, no to po prostu o tym piszcie. Możecie zostawić łapkę w górę, też mi pomaga to, to w zasięgach. No i dzięki, cześć, do następnego.